Myślę, że nasze społeczeństwo zaczyna się dzielić na te, które jest za wdrożeniem sztucznej inteligencji do naszego życia i za tym, które nie jest. Moim zdaniem ludzie, którzy przestaną tworzyć własne rzeczy własnoręcznie i zawierzą to AI, będą żyć dalej. Ale rynek będzie przepełniony wszystkim, co było stworzone sztucznie, wszystkim, co było stworzone syntetycznie. I ludzie zaczną poszukiwać rzeczy naturalnych, stworzonych ludzką ręką, wymyślonych przez człowieka. Więc wszyscy, którzy tworzą relacje z ludźmi, którzy tworzą rzeczy własnoręcznie, bez użycia komputera, wszystkie manualne prace, wszystkie warsztaty, doświadczenia wspólnego czasu spędzanego z innymi ludźmi. Wszystko to zyska na ogromnej wartości. I ludzie, którzy potrafią przekazać informacje, wiedzę, którzy potrafią dzielić się czymś sami z siebie, bez komputera, we własnym gronie, ci, którzy potrafią tworzyć rzeczy własnym umysłem, własnymi rękoma, bez potrzeby ingerencji komputera. Ci ludzie w przyszłości będą znaczyć bardzo wiele. Bo kiedy świat zaleje syntetyczna twórczość, to nieliczni zostaną, tworząc naturalnie.